Dzień dobry w drugim, w drugiej połowie tygodnia, ale już w nowym roku, drugi dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego, dwudziestego, tak jest, trzeba było zacząć. Mamy godzinę czwartą trzydzieści, e, Warszawa, póki co na razie, ale już zaraz będzie dalej. E, także kierunek Wrocław, zaczynamy.
I tam dojechałem na dwudziestą drugą trzydzieści, tak się obudziłem, tak? Bo zaraz coś trzeba będzie jechać i była zaczynam stycznia, a wujek powiedział, co się u mnie działo, odcinkowe opakowania, biegamy z wiedzieli.
Ot jaka historia na kółkach po lewej stronie. Kurtyna w górę, o już przede mną jest. Polonez, tak jest. Tak, e, więc tak to mniej więcej wygląda. Że trzeba było dzisiaj, ale to zabawa sylwestrowa była, wczoraj odpoczynek był, także dzisiaj można jechać dalej i nie ma najmniejszego z tym problemu. E, pozdrawiam wszystkich, wszystkich widzów nowych, bo takowych mam, jak się okazało. A dowiedziałem się i osobiście, i poprzez komentarze. Także serdecznie witam, pozdrawiam i zapraszam. O, a tymczasem zero stopni na dworzu, e, więc nie jest tragicznie. I zobaczymy, co będzie dalej. Na razie gdzieś po ósmej będę na miejscu, ale to na tym pierwszym punkcie, bo najpierw muszę jechać, odwalić odprawę celną i dopiero później po odprawie będzie, mm, będzie można jechać na rozładunek. Jak z odprawą będzie? Na dwoje babka wróżyła. Może jeszcze będzie luzik, a może po nowym roku jeszcze nie za bardzo im się będzie chciało pracować. Wszystko zależy. No widzicie? I dupa. Coś mi odpadło. Nie ważne. No, także zobaczymy, jak będzie z tym, z tym nowym rokiem. Znaczy z tym, z tą odprawą celną. Wszystko się okaże już niebawem. Także, także zobaczymy.
I tak dojechałem, i tak już jestem we Wrocławiu, w agencji celnej i czekam. Poszedłem się spytać, znaczy dać dokumenty, wszystko cacy. Mmm, elegancko, super. Proszę numer telefonu, podałem numer telefonu. Pytam się pana grzecznie, jaki mamy czas oczekiwania. Wie pan, normalnie to jakieś do godziny czasu to było już bez naddatkiem, tak już o wsiu i tak dalej. Ale ponieważ dzisiaj mamy drugi dzień stycznia, czyli dzień po nowym roku, e, niewykluczone, że celna będzie działała tak, jakby działała w sobotę albo w niedzielę, także nie umiem odpowiedzieć. Nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, więc korzystając z okazji, e, idę tam. Właśnie już piec odpalony, ciepełko już się zrobiło, idę, idę się przedrzemię w takim razie. Będą dzwonić, to wtedy będę leciał dalej. Stąd do rozładunku mam cztery pięć kilometrów, jakieś dziesięć minut drogi z tego, co mi na tą chwilę pokazywał wujek. E, no i tyle. Także ja idę na górę, przekimać się, a co dalej? Zobaczymy. No, to raporcik złożony. Czekania ciąg dalszy. Otóż tak, mamy godzinę jedenastą czterdzieści pięć, ja tutaj jestem od ósmej dwadzieścia, od ósmej dwadzieścia, tak? Czyli mamy już jedenasta, ósma dwadzieścia, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, trzy godziny dwadzieścia minut na razie, <clears throat> nawet więcej, trzy, no już można powiedzieć trzy i pół godziny. E, tutaj czekam na odprawę. Mm, co się okazało? E, jedyny, jedyna wiadomość, jaką znam, jaką wiem, to że musiałem otworzyć tył, e, ponieważ czekamy teraz na celnika, celników, celnika, dlatego że zostaliśmy wytypowani do, do tak zwanej rewizji celnej.
No, standardowa procedura. Natomiast to dalej przedłuża się i się przedłuża i się przedłuża. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na tą chwilę, na tą chwilę czekam. No i co mam zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, tak? Już się wyspałem chyba nawet, bo byłem na górze już tak kurde... A. Drugie śniadanie zjadłem, wyspałem się i otworzyłem samochód i tak sobie siedzę i tak sobie czekam i tak sobie. No, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie czekamy.
Oj, ale się dzisiaj mnie naoglądacie, no ale nic. Posłuchajcie, jest godzina czternasta. Ja skończyłem a tą odprawę celną dwadzieścia minut temu. Tak, dwadzieścia minut temu, bo tak jak mówiłem wam, trzy kilometry miałem tylko do, do tego cztery. Do przyjazdu na rozładunek. Tutaj już panowie sobie, ja stoję pod rampą, panowie powiedzieli, że absolutnie, żebym się nie trudził, oni sami sobie poradzą. Zresztą oni wiedzą, co się odbywa na tej kontroli celnej, więc yy, proszę sobie odpocząć. Ja mówię, kurwa, sześć godzin odpoczywałem, ponad. No, także od, odprawa ponad sześć godzin trwała. No i teraz, teraz czekamy, aż tutaj panowie rozładują pełny samochód i co dalej? E, na razie nie wiem. Na razie cisza. Był jeden ładunek, ale niestety bym się nie wyrobił, więc trzeba było go oddać. No i teraz czekam na dalszy rozwój sytuacji. Co to z tego będzie?
Także moi drodzy, godzina czternasta czterdzieści. Pozbyłem się ładunku, który wożę od wtorku. <laughs> No, najdłużej trwało e, odprawa celna. No ale nic, trudno się mówi. E, jadę teraz zatankować auto i czekam na jakąś dyspozycję, bo na razie nie mam nic. Więc mam nadzieję jedynie, że e, dzisiaj mamy już czwartek grubo po południu. E, jutro długi weekend się kolejny zaczyna, także ciekawe, co nasza pani szpedytorka wymyśli, ale to dowiem się, to wam oczywiście odpowiem, a teraz jadę zatankować.
Za dwieście metrów.
No, także zdążyłem zatankować auto. Jedź, jedź, spoko, wiesz, bo ten, nie mam nic, dopiero szukam. No mówię, dobra, to jedź zatankuj i tam zrób sobie zakupy, zjedz śniadanie. No to zdążyłem zatankować, podjechać pod Lidla, już byłem na Lidlu i było ding, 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 zlecenie. No i tak jadę teraz do Brzegu Dolnego załadować eee, coś. Wszystkiego się dowiem na miejscu, eee, gdzie będę jechał, coś tam swadzim, coś tam, coś tam, ale mam w, w zleceniu napisane wedle dokumentów, także jak tylko załaduję, a będę tam na załadunku za jakieś czterdzieści minut, no to wam oczywiście wszystko wtedy powiem, a tymczasem jadę, bo muszę jeszcze się wykaraskać z Wrocławia. Do, roz-, do załadunku zostało mi czterdzieści trzy kilometry. Także do przodu, do przodu.
Tak. Tak jest, stoję w kolejce. Drodzy moi, stoję w kolejce. Tutaj mamy dwa, cztery, pięć, jeden teraz właśnie wjechał. Pan duży. Więc jeszcze dwa, pięć dużych zostało i tutaj jeden busik przede mną. I dopiero ja. Także teoretycznie miało być myk, myk, myk i już jadę dalej, a się okazuje, że huk wie ile będę czekał. Masakra. Ale byłem tutaj już e, chyba ze dwa razy. Oni się przenieśli spod Warszawy i tam spo, pod Warszawą to my często u nich ładowaliśmy, tam też było trzeba czekać. Tutaj byłem dwa razy, też musiałem czekać. A jeszcze teraz, e, że jest okres taki, nie wiem, trudno nazwać, poświąteczny albo cokolwiek innego. E, także już mnie tutaj pan dozorca na bramce pocieszył, że jest jeden magazynier i jest jeden pomocnik tego magazyniera. I oni tak pracują, że no tak pracują świątecznie bardziej niż normalnie, więc nie wiem, ile mi się tutaj zejdzie. Ogólnie kicha niesamowita. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Znowu. Kuźwa, ja nie wiem, no to jest... Skąd te zlecenia? Wiedzą doskonale, że kurde nie, nie umieją tego przerobić i zamawiają transport, a później kurwa tak wychodzi jakaś kiszka. Masakra. Także moi drodzy, udało się. Po oczekiwaniu, czekaniu i w ogóle dzisiejszy dzień w ogóle jest taki czekaj tu, czekaj tam, czekaj tu, czekaj tam. Eee, jest godzina dziewiętnasta czterdzieści, ja piętnaście minut temu wyjechałem z załadunku, musiałem takimi kanałami bokami sobie dojechać do piątki. No i już teraz jadę S pięć. Zobaczymy, jak to będzie, czy faktycznie ta e, całość już jest otwarta do Poznania od Wrocławia. Na razie się zapowiada fajnie. E, I no i tak, e, załadowane mam cztery palety, tak, w dwa punkty jadę, trzy palety zrzucam w jednym punkcie. E, trochę się obawiam, ale nie chwalmy, nie, nie, nie martwmy się zawczasu, a może tak. Dlaczego mówię, żeby się nie martwić? E, ponieważ może być źle, może być e, dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze, a rozładunek mam w Poznaniu w e, Ochą. Także wiecie, o co kaman? No właśnie. Na dwoje babka wróżyła. Albo będzie dobrze, albo będzie ch- źle będzie. Drugi mam w jednym z zakładów, w oddziale jednego z zakładów mięsnych. O, w ten sposób, tak to powiem. Mam nadzieję, że tam też w miarę szybko pójdzie. Zazwyczaj, zazwyczaj jest tak, że okej jest.
Bo już tam miałem rozładunki kilkukrotnie. Akurat może nie w tym oddziale, nie, w tym też miałem raz, ale tak to miałem w innym oddziale troszeczkę, ale zawsze było jakoś tak w miarę, że, że okej. E, także najbardziej obawiam się tego jutrzejszego porannego, pierwszego rozładunku, ponieważ nie wiem, co mnie tam może czekać. Jeżeli będzie tak, jak było w Markach, to już się boję, a jeżeli nie, to nie. <laughs> Ale żem powiedział. No, także tak. Jadę teraz już, nie wiem, gdzieś tutaj pewnie na piątce się zatrzymam na którymś z mopów, żeby sobie już tam fajrant robić. Jutro, nie wiem, siódma, ósma, nie, nie mam w ogóle tego. Ani godziny awizacji. Na dokumencie jest tylko, że dzisiaj powinien być rozładunek, a wiem, że magazyny tam pracują, tak jak w większości tych dużych marketów, e, szósta, czternasta czy piętnasta, coś takiego, także już sobie tutaj się gdzieś zatrzymam, zostawię sobie kilka, dosłownie kilka kilometrów na dojazd e, na miejsca, a resztę zobaczymy jutro. Także tyle na tą chwilę. Ja sobie teraz delikatnie, acz fajnie jadę. Lekko mam jak cholercia, więc samochód Seksmasterka po prostu u... płynie. Szybko i sprawnie, wiatr się uspokoił, więc jest w ogóle elegancie.
Brama tak trochę nie bardzo pasuje. Objeżdżamy zakład dookoła. I właściwie prawie, że przy wyjeździe stajemy przy innej bramie, już ją widziałem tam od środka przez okno, przez halę. Ale jest mały problem, bo będą cztery
No weź się wyłącz. Adaśko, na chwilę, przynajmniej na chwilę przestań rozmawiać, bo chciałem tylko powiedzieć, że już sfajrantowałem się, sfajrantowałem się, e, można się zatrzymać. Ostatni mop przed, znaczy w sumie to tam, o tam, tam gdzieś, tam, tam już jest Poznań. Ja minąłem dwójkę, a dwójkę mam za sobą kawałek. Tu jest mop, który jest w sumie w trakcie budowy, bo tam za mną jest budowa Bipika i K F C-ka. Ja tak sobie tutaj tak teraz stoję i do jutra już do rozładunku. W każdym razie do Swadzimia mi zostało gdzieś jedenaście kilometrów. E, w sumie dwanaście minut drogi, także, także ja już sobie e, koniec zrobiłem, zdążyłem zjeść kolację. Teraz właśnie tak jak widzicie Adaśka sobie oglądam i można już iść zaraz. Tu się on skończy i idę w kimono. Rano wstanę sobie tak wcześniej troszeczkę, tak po szóstej, tak żeby być tam na siódmą, przed siódmą mniej więcej, to zobaczymy, może się uda jakoś szybciej to zrzucić. No, także co? Do zobaczenia jutro. O, siema, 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 poczekajcie, poprawię się trochę. O, tak, tak, tak. Coś tam pomogło. E, dzień dobry, trzeci dzień gru... Kurwa, a mi się te dni... Trzeci dzień stycznia oczywiście, dwa dwadzieścia. Dzień dobry, witam.
E, ja już jestem na miejscu rozładunku, czyli wiecie gdzie. Fenomen. E, przyjechałem, brama była otwarta. Leży szlaban, e, zero dozorcy, zero kogokolwiek. No to się wbiłem kulturalnie. Jestem pierwszy w kole, bo teraz widzę, że się tutaj podjechali. Jeszcze jeden samochód i jeszcze jeden zaraz będzie wjeżdżał. Ale w każdym, o ten co tutaj widzicie, o tu, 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 o tu, tu. Czekaj, w tą stronę, o to, o tu, tu. E, I ten. E, no i mówię do gościa, że dzień dobry, przyjechałem, mam tam trzy paletki, busem przyjechałem i tak dalej. E, no dobra, tak, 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 tak. To proszę czekać, proszę czekać, ktoś przyjdzie. Eee, piętnaście minut na razie czekam. Byłem jedyny na placu. Teraz właśnie przyjechał ten gościu, o tutaj ten jeden. I to wszystko. I nikogo nie ma. Posłuchajcie, nikogo nie ma. To jest coś zarąbistego. <laughs> Kurde. Nie wiem, jak tu się pracuje, ale... A ciekawe, ile będę czekał, żeby zdjęli trzy paletki. Podczas gdy mamy plac wolny, nikogo nie ma. Mogliby podejść. Dokumenty wziął oczywiście. Mogliby podejść. Dobra, dawaj szybko. Myk, myk. Dwie minuty, dosłownie. Nie wiem, co chcą otworzyć. Tył, bok. Dla mnie nie ma problemu, bo tutaj jest wózek widłowy stoi. Nawet mogę sam go zdjąć. Znaczy ten towar. I wszystko. Proszę czekać. To ja się nie dziwię, kurwa, że ich tutaj nikt nie lubi. Ale nic, witam w nowym dniu. Jeszcze nie ma arły, aury, aury nie ma. Aury dziennej nie ma, ale już jest następny dzionek. Dzisiaj jest piątek, piąteczek, piątunio. Kolejny długi weekend. Aczkolwiek ich nie będzie w tym roku dużo, także luz. Ale tymczasem ja czekam dalej. Tak jak mówię, siód... siódma godzina, tak, tak. Ja tutaj od piętnastu minut czekam. No dobra, od dziesięciu, niech będzie. Ku sprawiedliwości. Posłuchajcie, sukces! Tylko godzinę czekałem, żeby zdjęli trzy lekkie paletki. Całkiem, całkiem. Także na luzie. No, moja spedytorka się rozpisuje. No tak, ósma godzina, czas pracę zaczęła.
Za osiemset metrów zjedź w prawo.
Eee, także tak mniej więcej wygląda sytuacja. Dobra, ja muszę zjechać. I teraz lecę do tego drugiego punktu zdjąć jeszcze jedną paletkę i potem będziemy już e, oczekiwać. Dzisiaj piątek, to standardowo trochę się boję, ale mam nadzieję, że, że wszystko dobrze pójdzie i że dzisiaj jakiś powrót do domu. Sławku pozdrawiam tradycyjnie.
Zjedź w prawo.
Będzie e, ten powrót jakiś normalny, że nie będzie to tak jak wczorajszy dzień. Ha! Także tak mniej więcej wygląda.
Yy, tak. To jest drugi punkt. Tutaj musiałem, miałem wybór, albo zrzucę ręcznie, albo będę musiał czekać czterdzieści minut, bo jest tylko jedna rampa odnośnie tego towaru, co ja przywiozłem, czyli opakowań.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Także wybrałem e, gimnastykę poranną. W sumie to nawet by się przydało, bo już nawet i córka, i żona mi mówią, że muszę zacząć ćwiczyć. Także sobie poćwiczyłem troszeczkę. Kilka takich krążków musiałem zrzucić. I bez problemu. Nie wiem, czy dobrze jadę, w każdym razie może wyjadę. <laughs> E, tak, także na tą chwilę. E, mam już załadunek, jadę do Poznania z powrotem. Jadę z powrotem do Poznania. E, tam będę miał jeden ładunek, jedną paletę. Podejrzewam, że na tym się nie skończy, no ale... Ale to nic. W każdym razie na tą chwilę... Kuźwa mać. Jakoś po dupie pojechałem. A tam jest brama. Dobra. Będę musiał jakoś tutaj zawijkę zrobić. Ja pierdykam. Nie wiem, czy ja dobrze jadę. Chyba muszę zawijkę zrobić. Dobra. Dupa. Muszę z powrotem
Skręć w prawo.
jechać. Czyli tam... Dobra. Huk z tym. Jakoś będzie trzeba się tutaj oporządzić. Kurde, ale się załatwiłem. Ja pierdół. Dobra, jadę tutaj tędy. Muszę z powrotem jechać, kurde, bo tu nie można przejechać. Ja pierdykam. A pytałem się. Jednokierunkowa, tak, jednokierunkowa, jedź pan tam. No, tak to jest, jak się człowiek słucha. Nie siebie, tylko kogoś. No, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą chwilę.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Jak tylko wyjadę z tego zakładu. Super, ale ja nie wiem, gdzie jest w Poznaniu taka ulica. Eee, no i ten, i co chciałem powiedzieć? No i teraz jadę właśnie na ten załadunek. Także podejrzewam, że się nie skończy na tej jednej palecie, bo to będzie za mało. Podejrzewam, że już coś jest kombinowane innego, ale to nic. Ważne, że już coś się zaczęło dziać. O, także do później. Nie no, muszę wam powiedzieć, że imponują mi te trzy pasy na A dwa na wysokości Poznania. Całkiem fajnie, zobaczcie, znaczy może i dlatego, że mało samochodów jest, ale tak bardzo ładnie wygląda, elegancko się jedzie, równiutko, superancko po prostu. Naprawdę tak powinno być wszędzie i tam, gdzie są autostrady. Trzy pasy jest optymalnie. Eee, teraz fakty transportowe. Fakty transportowe są takie, iż już mam tą jedną paletę w Poznaniu załadowaną, którą wiozę do Radonic. Teraz jadę do Gniezna, tam będę, a bo nie, nie mówiłem, dostałem doładunek, tam jadę do e, firmy, gdzie będę ładował następną paletę.
I tą paletę z kolei będę wiózł też bezpośrednio już do e, Palestynowa. E, przepraszam, do Celestynowa. A Celestynów, jak wiadomo z góry, jest w powiecie otwockim, czyli tak jest, niedaleko mnie, gdzie mieszkam. Także tutaj jest elegancko. Już tam miałem rozładunek w tej firmie, zresztą to, że to jest niedaleko, to tam kilka osób znam z tej firmy, moich znajomych, którzy tam pracują, także chyba. Chyba że mi się pomyliły firmy. Ale nieważne. W każdym razie już rozładunek będzie pod domem. Eee, więcej nic nie mówię, bo znowu coś zapeszę albo coś jeszcze innego, więc wolę nie, nie ryzykować. Pozdro dla, ko- dla kolegi z firmy, w której pracowałem. Widzieliśmy się, no mijaliśmy się, no niestety tam jakoś tak szybko poszło, ale mijaliśmy się w Brzegu Dolnym. A drugi samochód z tej firmy widziałem na A jeden na wysokości Łodzi, który jechał w stronę Śląska, aczkolwiek to był czwartek, więc wedle, chyba że coś się pozmieniało, bo wedle grafiku powinni tam jechać w piątek, chyba że jechał gdzieś indziej. Może na Wrocław, bo to było przed zjazdem na Wrocław. No ale to nic. Teraz na razie e, kierunek Gniezno. Załadowany. Okej, e, także teraz już bezpośrednio na rozładunki. Zwłaszcza ten drugi, kurde, ten w Celestynowie to jest bardzo pilny podobno jakiś. Więc e, jadę z tym bezpośrednio. Na razie muszę się dostać do autostrady, jeszcze trochę mi zostało. Ale potem to już będzie z górki. Wiem, wiem, trzęsie się kamera, wiem, ale muszę zainwestować w nowy uchwyt, bo ten niestety już się troszeczkę zużył. O, tak jest. Dobra, to żeby zaoszczędzić wam tej trzęsiawki, to odezwę się później. Oj, tak na szybkiego, Bartku, serdecznie cię pozdrawiam. Właśnie mijałem się z moim jednym, jednym z moich widzów. Trochę zaskoczony, dlatego że bardziej spodziewałem się go w dużym, bo duży mi zaczął jeździć, a tutaj busem się <laughs> rozbija. No to to wiem, wiem, ciągnie na busy z powrotem, nawet jak się dużymi jeździ. <laughs> Także jeszcze raz pozdrawiam i zapraszam na
I pirouette in the dark. I see the stars through a mirror. Tired mechanical heart beats till the song disappears. Somebody shine a light. I'm frozen by the fear in me.
Somebody make me feel alive and shatter me. So cut me from the light. This is spinning endlessly. Somebody make me feel alive and shatter me. Shatter me. Somebody make me feel alive and shatter me. If only the clockwork could speak, I wouldn't be so alone. We'd burn every magnet in spring and spiral into the unknown. Somebody shine a light. I'm frozen by the fear in me. Somebody make me feel alive and shatter me. So cut me from the light. This is spinning endlessly. Somebody make me feel alive and shatter me. Shatter me. Somebody make me feel alive and shatter me. If I break the glass, then I.
Moi drodzy, fajrant na dzisiaj. Ja już jestem na osiedlu. Muszę się tylko spakować i idę na górę, do domu. Kurwa, mam pusty zbiornik, a nie mogę zatankować, ponieważ wszystkie terminale w okolicy, mam cztery Orleny tutaj w okolicy, wszystkie mają awarię. Nie działają, w jednym tylko można za gotówkę, ale to musiałbym gdzieś iść wyciągnąć, wyciągnąć sobie, ale to jutro zrobię. Na tą chwilę robię koniec. We wtorek zaczynamy od strzału z Konika Nowego do Rzeszowa. Ale to dopiero we wtorek. Tymczasem długi weekend. Zabawimy się, pobawimy się i do roboty.
Wszystko zrzuciłem. To, co widzieliście, te takie właśnie trochę trzęsiawkę, to była nowa obwodnica Góry Kalwarii. Trochę kurde trzęsie, bo tam jakieś takie ping, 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 ping były, ale ogólnie fajnie, szybko i elegancko się przejechało od strony Piaseczna w stronę Mińska Mazowieckiego. Szybciej, przede wszystkim szybciej. Już rondo w Kobieli, znaczy jest tam dla ruchu lokalnego, ale już teraz tak jak ktoś jedzie, to jest zarąbiście. Także yy, dwa dni zrobione tysiąc sto kilometrów około, z czego czwartek był przejeb-, yy, kiepski był czwartek, piątek za to dzisiaj był fajny. No, to tyle. Zdrówka i do wtorku. Cześć!